Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Twierdza Krzyżowiec. Ostatnio robiliśmy deathmatch arabskich lordów i dzisiaj zrobimy sobie tak samo z europejskimi lordami, tylko tam pytałem, które boty na przykład by wywalić, czy może wywalić szczura, czy może wywalić węża i pojawił się fajny pomysł, żeby jednak nikogo nie wywalać, ale nie zrobić tam, gdzie było sześciu, tylko po prostu skoro mamy dziesięć, to zrobić dwa razy po pięć. Czyli wylosujemy sobie jedną piątkę, wylosujemy sobie drugą piątkę, no i zobaczymy, która drużyna jakiego będzie miała zwycięzcę. Spróbujemy może sobie tak zrobić na dwóch tysiącach i na czterdziestu tysiącach, żeby sprawdzić, jak to, jaka to będzie różnica, tak samo jak robiliśmy z europejskimi. I jak będziecie jeszcze chcieli, to tak jak robiliśmy najpierw na, z arabskimi lordami, zrobiliśmy normalnie na nieoficjalnym patchu, a później zrobiliśmy na wersji standardowej, więc jakbyście, jak to się Wam spodoba, no to będzie można zrobić to samo jeszcze z europejskimi, czyli po prostu na zwykłej, standardowej wersji i zobaczymy, kto wtedy wygra, chociaż się domyślam. Ale może wtedy w tej drugiej piątce byłoby ciekawiej, więc też można by było wyłonić tutaj jakiegoś ciekawego zwycięzcę. Dobra, mapka zrobiona, tu jeszcze musiałem tam poprawić jedną rzecz, bo była troszkę nierówno. W miarę jest mapa ok. Bardziej mi się podoba nawet niż ta ostatnio, co zrobiłem. Ta jest w miarę tutaj bardziej tak równa. No, pięć postaci łatwiej było tak mniej więcej równo ustawić niż sześć, więc myślę, że mapka będzie idealna. Dobra, no to przechodzimy do koła i będziemy losować te postacie. Mamy koło, wszystkie postacie mamy wpisane, dziesięć postaci, o nikim nie zapomniałem. Losujemy pierwszą piątkę. Kogo my tu będziemy mieli? Filip trafia do piątki numer jeden. To trafi do Filipa jeszcze. Szczerze chciałbym zobaczyć może taką średnią piątkę, żeby trafiły się takie słabsze boty, można powiedzieć, albo takie średnie i taką drugą naprawdę potężną. Tu był szeryf, dobra, czyli Filip, szeryf na razie. Wieprz. W sumie robi się taka średnia. I teraz tutaj jeszcze jakiegoś węża, ewentualnie szczurka dorzucić. No i ta druga byłaby naprawdę solidna. Fryderyk, no to nie będzie jednak. Fryderyka dopisuję. No i jeszcze jeden, ale Fryderyk to tutaj się fajnie wpasował, chociaż czy od razu będzie miał z góry wygraną? Jeśli to by była standardowa wersja, to niekoniecznie jest powiedziane, że miałby wygraną. Marszałek.
Okej, no i zostaje nam już druga piątka automatycznie wylosowana. Mamy opata, Ryszarda, szczura, wilka, węża. Mamy wszystko wylosowane i teraz tak, pierwsza piątka i zrobimy sobie na czterdziestu tysiącach i na dwóch tysiącach i później weźmiemy tą drugą i zrobimy dokładnie to samo. Czyli mamy tak, Filip, Szeryf, Wieprz, Fryderyk i Marszałek. Tak się rozlosowali. czterdzieści tysięcy na starcie. Wieprz na górze, Filip, Fryderyk po bokach, no i tam na dole marszałek z szeryfem. I kogo tu typować? No chyba ja bym szczerze poszedł, no trzeba w tego Fryderyka iść, bo wydaje mi się, że co jak co, ale Fryderyk na nieoficjalnym patchu, bo ataki są tak zwiększone o te siedemdziesiąt pięć jednostek, czyli w miarę szybko będą atakować. Na czterdziestu tysiącach wydaje mi się, że Fryderyk wygra, ale szczerze na dwóch tysiącach wydaje mi się, że może być inaczej. Bo tak jak im starczy pieniędzy, będą mogli rycerzami też pojeździć, czy nawet szybko jednostki zrekrutować, no to nad takim marszałkiem powinni mieć przewagę. Nad Filipem w sumie też, bo Filip raczej będzie atakował tego, który będzie tu w pobliżu, czyli najprawdopodobniej wieprza i marszałka. Fryderyk jest troszkę tam po prawej i ma obok szeryfa, a szeryf też wybiera się na marszałka, więc widać, że Fryderyk ma wolną rękę i sobie będzie powoli zbierał te jednostki, atakował raz za razem. No i wygląda na to, że Fryderyk będzie tu zwycięzcą. Z szeryfem rozprawi się bardzo szybko, patrząc po tym, co tu się dzieje. Jeszcze może go nawet podpalić. Czy ktoś by mógł zagrozić? Nawet z tych postaci, które tu są, szczerze, to większość będzie miała problem z przekopaniem się, bo akurat chyba się trafił taki zamek, gdzie ta fosa będzie cała, chociaż... Nie no, powinna być. Tutaj jeszcze zaraz tam wykopią do końca, więc nawet nie będzie łatwo z przedostaniem się. Wieprz ewentualnie, widzę, że coś tam jeszcze z tymi jednostkami leci. Tylko wieprzowi jak się skończą pieniądze, to on spowolni dość mocno i nie wiem, czy wtedy da radę, bo o surowce trzeba jednak walczyć. A jak tak naprawdę Fryderyk pozbędzie się tego szeryfa, to tutaj już nie będzie z nikim musiał walczyć, nie będzie nikt konkurował po tej stronie. O, co to za fala? Co to było w ogóle? Jakie ustawienie ciekawe. Okay, kolejny atak zbiera się na szeryfa. Szeryf niby, znaczy ten, Fryderyk bez pieniędzy, ale czterysta jednostek ma. No i jak zagarnie chociaż trochę tam na środku, żeby te kolejne ataki zbierać, no to wygląda na to, że da radę. O, no chyba, że tak będzie tracił armię, to ktoś by mógł jeszcze tutaj zrobić sobie przewagę. No szczerze, Filip też jest fajnym konkurentem do zwycięstwa, bo Filip jakby został jeden na jednego, to mógłby kogoś nawet i zblokować i wtedy powolutku sobie tę armię jeszcze ma szansę dozbierać.
Tylko musi przetrwać i musiałby się tutaj jak najszybciej tego marszałka pozbyć, który na pewno mu tutaj troszkę przeszkadza. Filip też jest w sumie dobrą opcją. Wydaje mi się, że Filip może być bardzo ciekawą postacią na tych dwóch tysiącach, gdzie tam naprawdę będzie łatwo zblokować. Ale jeszcze zobaczymy. Na razie tutaj nic się nie dzieje. Wszyscy mają mało pieniędzy, poza marszałkiem, ale marszałek ma mało jednostek, więc to na to samo wychodzi. Poczekamy sobie do tych ataków. No, szeryf to już wiadomo, nic nie zrobi. Jeszcze balista mu wybija jednostki z siedziby, no to kolejny atak będzie tym ostatnim. Wybiera się atak Fryderyka. Możliwe, że idzie tak, jeśli idzie na szeryfa, no to mamy już po szeryfie. To już na sto procent.
Wiadomość od szeryfa.
Szeryf odpada jako pierwszy. A tu dalej tak, marszałek jakoś jeszcze walczy, daje radę, ale Fryderyk, Wieprz i no i Filip nawet też zaczynają powoli uciekać tymi jednostkami. Okej, widzę, że marszałek tutaj się wziął nawet za wyniszczanie Filipa. No to może jednak Filip odpadnie jako drugi, a nie marszałek. Ale teraz Fryderyk przenosi się do atakowania Wieprza. I szczerze, jakby taki jeden atak poszedł, to nie wiem, czy na Wieprza to by nie wystarczyło. Chociaż tam kuszników jest dużo, jednostek też ma. Ale jakby się dobrze zestakowali, tak jak właśnie tutaj jest na to szansa, to może być po Wieprzu. No właśnie. Tak właśnie myślałem, że Fryderyk wygra, no bo jednak co jak co, ale zamki ma dobre, bronić się może. Jeszcze jak ma fosę, no to już w ogóle nie-, większość mogłaby się tu nawet naprawdę nie przedostać. No i do tego ta armia zbrojnych w porównaniu do armii na przykład Wieprza, mimo że w obronie Wieprz miał czterysta jednostek, to jest dla Fryderyka nic tak naprawdę. Atakuje Fryderyk i spalił sobie całą armię. Fryderyk, brawo dla ciebie. Ty, marszałek, jeszcze powiedz, żebym wykończy Filipa. Nie no, oni to się nie pokonają, ale Fryderyk, brawo, brawo, no. Znaczy Fryderyk i tak to już raczej wygra, bo marszałek z Filipem przez to, że oni cały czas się tu biją między sobą, tracą, żaden nie może zrobić przewagi. Do tego też już nie mieliby nawet pieniędzy, żeby rycerzami walczyć z tym Fryderykiem i próbować go blokować, no to, to i tak będzie wygrana, mimo że Fryderyk tak sobie zniszczył całą armię. Ale musi po prostu do niej jeszcze raz pozbierać. Jest i atak Fryderyka, sześćset sześćdziesiąt jednostek ma, no to Filip na pewno zostanie pokonany.
Król może jeszcze zrobić?
No nic nie możesz zrobić. Fryderykowi trafiła się łatwa grupa.
Króla Filipa.
Co jak co. Wybiera się Fryderyk na marszałka. Ma sporą przewagę, więc powinien dać radę.
Od marszałka.
Ale ciekawi mnie, czy takim kozakiem Fryderyk też byłby na standardowej wersji, bo co jak co, ale trzeba przyznać, że Fryderyk na standardowej wersji nie jest wcale za mocny. Jego rekrutacja też jest bardzo powolna.
Więc zastanawiam się, w sumie jakbyście chcieli zobaczyć na standardowej wersji, to czy mam zostawić takie składy, jakie są teraz, czy wylosować jeszcze raz, bo to by też można było fajnie pokazać siłę, jakbym zostawił te same składy. Ok, i teraz wrócimy jeszcze na dwóch tysiącach. Nie będę zmieniał ustawienia, żeby mieć dokładnie to samo. I zobaczymy teraz, czy Fryderyk nawet tutaj, czy będzie już takim kozakiem. Czy też mu tak fajnie pójdzie. I tutaj troszkę im zajmie to rozbudowanie, więc poczekamy. Ok, ale zobaczcie, Fryderyk już sprytem się wykazuje. Jeśli mu się uda rozbudować, to może zyskać przewagę, ponieważ to jest jeden z tych zamków, których miał lepszą gospodarkę. Jak testowaliśmy wszystkie zamki Fryderyka, to ten był jednym z... To nie był chyba ten najlepszy, bo tutaj nie ma katedry, ale to był ten, choć chyba, że będzie tutaj jeszcze katedra. Nie, nie będzie, to chyba nie ten. Ale to był właśnie ten jeden zamek, w którym gospodarka była lepsza, więc już Fryderyk myśli o gospodarce, bo zobaczył mniej pieniędzy i już lepszy zamek. Spryciarz. No i zobaczcie, i teraz tak naprawdę największą przewagę robi sobie Filip. Najwięcej otrzymuje z podatków. Najwięcej ma na tę chwilę jednostek i tu Filip już mógłby dominować. Wiadomo, na razie to ma włóczników, łuczników, tanie jednostki, dlatego sobie robi przewagę. Ale kto wie, czy w późniejszym etapie to nie będzie wystarczające. Jak do tego dorobi troszkę rycerzy, przyblokuje kogoś, takiego marszałka właśnie, którego prawie że chyba już przyblokował. I będą problemy. No i tu Filip nie zdziwię się szczerze, jakby wygrał. Tylko musiałby szybko przyblokować, bo co jak co, ale no tam po drugiej stronie Fryderyk chociażby czy szeryf mogą się już rozbudowywać. No jak da, da im się rozbudować, no to później już może mieć Filip problem, jednak w starciu tymi jednostkami. Okej, szeryf skończy dokładnie tak samo, bo czy to Mangonele teraz ma, czy trebusze będą po prostu niszczyć wszystko, co on sobie wybuduje i uzbiera. Więc szeryf dokładnie zakończy w ten sam sposób, niezależnie od tego, czy ma więcej pieniędzy, czy nie ma. Marszałek za to kończy gorzej, bo tam później jeszcze zaczął się odbudowywać, zaczął nawet zadawać straty Filipowi. Tu został praktycznie już zblokowany, coś tam jeszcze próbuje odbudować, ale zaraz i tak to zostanie zniszczone. Więc możliwe, że tu marszałek odpadnie jako pierwszy. Wieprz w miarę sobie radzi, Fryderyk też już zdążył się rozbudować, więc w miarę zaczyna rekrutować. No możliwe, że Fryderyk nadal tutaj wygra, z racji takiej, że nie miał kto go przeatakować na początku. To ustawienie jakby może trafił się tam gdzieś po lewej stronie, przy Filipie, czy na miejscu marszałka, to już by było inaczej, tam mógłby mieć na przykład problem, ale tu jak się rozbuduje, no to zrobi sobie tą przewagę jeszcze raz.
Wiadomość od marszałka.
Okej, marszałek zostaje pokonany przez Filipa. Jednego mniej, zaraz to samo będzie zapewne z szeryfem. Dokładnie, to będzie teraz.
Dwóch odpada. No i teraz walka się rozpocznie. I to będzie dość ciekawa walka, bo mamy jednego, który jeździ dość mocno rycerzami, ale możliwe, że teraz ci rycerze bardziej uwezmą się na wieprza. Fryderyk też wtedy atakował wieprza po tym, jak pokonał szeryfa, więc możliwe, że wieprzowi się teraz bardzo mocno oberwie. A później zostanie Filip kontra Fryderyk. Wieprz wybiera się z atakiem na Filipa. Oj, no to tylko ułatwi robotę, bo zaraz Fryderyk chyba jego właśnie zaatakuje. Teraz jak nie będzie miał jednostek, to tym bardziej na niego się wybierze. Proszę bardzo, jaki idealny timing. No to wieprz ułatwiłeś robotę i to bardzo. I tak wydaje mi się, żebyś się nie wybronił, ale ułatwiłeś. I teraz Fryderyk nawet dużo nie stracił. No i Filip też będzie miał problem w wal-, w walce jeden versus jeden. Tutaj już jadą machiny. Musiałby rycerzami zblokować, co nie będzie łatwe. Chociaż tutaj na środku może przyblokować, to na środku jest w stanie wyniszczyć, bo tutaj tylko mangonele bronią. Ale tam przejechać dalej na tył to już będzie może i problem. Jest i atak Fryderyka. Czy Filip to przetrwa? Może mieć ciężko, ale też ma dość sporo jednostek. No niestety. No Fryderyk za mocny, za mocny w tej grupie. Czy to na dwóch tysiącach, czy to na czterdziestu tysiącach. Jedyna opcja, żeby może ktoś tu pokonał Fryderyka, jest na standardowej wersji. To jest chyba jedyna szansa, bo Fryderyk na, standard-, na standardowej wersji co jak co, ale jest słaby. Przechodzimy do drugiej piątki i mamy teraz tak. Opata, Wilka, Szczura, Węża i Ryszarda. Zaczynamy. Tak się ustawili. Oj, jeszcze wilk w tym zamku. Dobra, no to tutaj już też mamy pewnego zwycięzcę. No przecież to inaczej być nie może. Tak jak jeszcze bym powiedział, że u arabskich lordów oni wszyscy są w miarę fajni poza sułtanem, który jest najsłabszy. No właśnie. To tak we, u europejskich jest taka widać spora różnica pomiędzy tymi botami. Niby wiadomo, jest dziesięć do sześciu, sześciu arabskich, dziesięciu europejskich, ale czterech europejskich jest takich słabych, które mają tak słabą obronę, że u europejskich te deathmatche były w miarę ciekawsze, bo tam oni troszkę byli bardziej wyrównani, a tu z góry tak naprawdę wchodzi się do tej rozgrywki i widzi się, kto już tak naprawdę powinien wygrać. A przynajmniej tak się wylosowało. Ale nawet gdyby szczerze wilk, czy tam zamiast szczura był tu Fryderyk i załóżmy ktoś jeszcze dobry z tamtych, załóżmy wieprz, to to i tak raczej różnicy by to nie zrobiło, bo to jest właśnie według mnie najgorsza trochę rzecz z wilkiem, że on jest zbyt mocny na te boty.
Tak samo jak właśnie Fryderyk był zbyt mocny na tamte boty. Nie ma takiego wyrównania.
Mój pan oznajmia
Opat zaatakowany przed chwilą przez Ryszarda, teraz przez Wilka.
Przygotuj się.
No opat jeszcze w teorii można by było uprzeć się, że na dwóch tysiącach może konkurować z Wilkiem. Tyle, że nie wiem, czy w tym zamku to się uda. No chyba że Wilk na, drugi, na drugą bitwę zrobi inny zamek. Ale co jak co, wydaje mi się, że mówię, z arabskimi lordami wyglądało to znacznie ciekawiej. Bo tam czy to Nizar, Emir, Saladyn, Wezyr, każdy każdego może pokonać. Nieraz w testach czy w różnych bitwach, czy to jest jakimś timingiem, ale dali radę siebie wszyscy pokonać. Nie mają jakiejś mocnej obrony, nie mają za bardzo smolnych rowów poza kalifem, ale kalif ma za to tam tylko łuczników przeważnie, no i tych miotaczy, więc da się i tak czy siak do niego przedostać. Do sułtana też się ciężko przedostać, ale on jakoś za mocno i za dobrze to nie atakuje, poza tym jego gospodarka jest słaba, ale każdy mniej więcej jest tam wyrównany. Jakby dać tutaj każdemu arabskiemu lordowi milion, to, te, to by każdy tak naprawdę miał szansę, ale u europejskich nie sądzę, żeby każdy miał szansę. Wilk z kolejnym atakiem. No i no mówię, no opat o tyle ma, że on ma te pieniądze, jest w stanie się odbudować, jest atakowany po raz kolejny. Ale on się odbuduje, on zrobi kolejne jednostki. No opat wydaje mi się, że drugie miejsce tu zajmie. No chyba, że będzie cały czas atakowany, to w końcu jakiś zły timing padnie, w końcu sam wyjdzie z atakiem i ktoś go zaatakuje. Okej, opat miał dwadzieścia tysięcy, teraz już ma tylko pięć tysięcy. Zaraz wybierze się z atakiem, straci armię, bo ani jednego, ani drugiego zapewne nie pokona. Chociaż dobra, Ryszarda może i by miał szansę, skoro Ryszard wyszedł z atakiem. No opat w teorii powinien tutaj zająć drugie miejsce, bo Ryszard co jak co też jest dobry. Gospodarki nie ma najlepszej i opat tutaj góruje nad Ryszardem, więc powinien zająć drugie miejsce. Bo tak jak teraz Ryszard zaatakował, trochę mu zajmie uzbieranie kolejnej armii, no i jak ten atak właśnie pójdzie na niego, no to powinno to się udać.
Wiadomość od lwiego serca.
Dokładnie, opat pokonuje Ryszarda, no i zostaje opat kontra Wilk.
Król musi się
Wilk, bo ma praktycznie najlepsze jednostki, bo ma najlepsze zamki, nikt by go nie podbił, a opat z racji takiej, że ma najlepszą gospodarkę, no i te pieniądze potrafi sobie trzymać.
Zostałem pokonany i moje biedne kości muszą pozostać
Więc dwa najsilniejsze boty z tej grupy, no bo szczur i wąż niestety trafili się, trafili na grupę śmierci, co jak co.
Ale pewnie zmierzam w kierunku pełni.
No i te ataki opata nic tu nie zrobią. No właśnie. I teraz wilk sobie wyjdzie. No i mamy pograne. Na dwóch tysiącach jestem ciekaw, jak to będzie, ale obstawiam, że raczej zakończy się to samo, jeśli na starcie coś nie zrobią. Tylko najlepsze jest to, że tak się wylosowało, że wąż jest tutaj, tu jest szczur, wilk osobno, praktycznie nic mu nie zagraża.
No i jak tu ktoś ma go przyblokować? Gdyby trafił się na przykład gdzieś jeszcze blisko taki Fryderyk z mangonelami, obstrzeliwywałby cały czas zamek wilka, można by było pomyśleć, że jakoś tam w końcu zostanie zblokowany, czy nie będzie tak mocno mógł atakować. Ale tak jak tu się trafiło, to nawet nie ma konkurencji żadnej. I możliwe, że to się teraz zakończy już. Chociaż dobra, nie no. Opat dużo uzbierał. Atakuje opat. No właśnie, opat ma o tyle problem. Tak naprawdę opat jest na straconej pozycji już z góry, w momencie, w którym wilk wybrał ten zamek tutaj na tą mapę. Opat nie będzie w stanie się przedostać, bo ten zamek jest co jak co, ale najlepszy. Przypadkiem taki się trafił, ale jest najlepszy. Żeby wilka w tym zamku pokonać, potrzeba mnóstwo łuczników, mnóstwo albo łuczników konnych, albo łuczników czy kuszników. Trzeba wystrzelać wszystko z tych wież i liczyć na to, że na jedno-, jednostek na siedzibie dużo nie będzie. Inaczej nie ma szans. Wchodzące tysiące jednostek nic tu nie zrobi, więc bez jednostek strzelających, co u opata niestety jest problemem, bo nie ma ich za dużo, no to wilk w końcu po prostu tu wygra. Kolejny atak opata. No opat będzie w miarę szybko rekrutował. No zobaczcie, opat ma trzydzieści tysięcy. Czy udałoby mu się w końcu zdom-, no musiałby zblokować wilka, to jest jedyna szansa jeszcze. Zblokowanie wilka. Bo przebicie się przez tych zbrojnych to jest praktycznie nierealne, plus do tego tych miotaczy. Jedyne co zostaje opatowi to zblokowanie, co w teorii jest możliwe, ale musiałby naprawdę sporą armię zgromadzić. No ale też on ma w ogóle problem z podejściem do mniej więcej tej linii. Tutaj za tę wieżę. To gdzie wszystko tam jeszcze zniszczyć? Ewentualnie tutaj mógłby to przyblokować, żeby ta rekrutacja spowolniła u wilka. Wilk atakuje, mając przewagę czterystu jednostek, trzystu już. No w teorii jakby wilk znalazł, znalazł dobre miejsce do przebicia się, no to miałby szansę. Brama otwarta. Będzie mógł się fajnie zestakować, bo te jednostki się zebrały pod tą bramą. Ale jednostek zbrojnych u opata też jest dość sporo. No właśnie. No i jak to teraz rozstrzygnąć? Jak wilk złapie dobry timing, to wygra, bo przedostać się do opata jest proste. Jak opat złapie timing do wilka i nawet zaatakowałby teraz mając tysiąc jednostek, to i tak się nie przebije. Więc z góry jest takie osiemdziesiąt procent na opata, znaczy osiemdziesiąt procent na wilka, dwadzieścia procent ma opat, tylko w momencie, w którym zblokuje wilka. Innej szansy tutaj nie ma. Opat atakuje. Ile opat miał już jednostek? Około dziewięćset jednostek. I u wilka, mimo że nie ma pieniędzy, mimo że w miarę wszystko powoli idzie, siedemset jednostek.
Więc jak teraz na przykład wilk jeszcze potrzebuje uzbierać z dwieście jednostek do ataku, opat w tym czasie może zrobić nawet kolejny atak i wystarczy, że się miną gdzieś na środku, albo opat zaatakuje znowu pierwszy, no i będzie najprawdopodobniej po nim. Okej, wilk uzbierał jako pierwszy, opat siedemset jednostek ma, no to też się nie uda. Wilk po prostu wygra, ale musi dobry moment tylko trafić. Opat potrzebowałby chyba z minimum dwa tysiące jednostek, żeby spróbować coś tam przyblokować. A nie wiem, czy dotrwa do tego momentu. Bo jeszcze się udało podpalić na sam koniec. No to też przyblokuje trochę opata. Atakuje opat. tysiąc jednostek już praktycznie uzbierał. sześćset jednostek u wilka. No i teraz może się pojawić ta sytuacja, że jeszcze raz opat zdąży dozbierać i zaatakować. A wilk wtedy dopiero uzbiera te dziewięćset jednostek. Bo tutaj zawsze coś zostanie przyatakowane. Okej, no tutaj wyniszcza wszystko, tam też. I zostają tak naprawdę jedne kamieniołomy, jeden budynek na rudę. Więc to spowalnia wilka. Musi zawsze teraz coś odbudowywać, czekać aż z podatków coś uzbiera. No na tym traci. No i jest szansa, żeby opat to wygrał, ale naprawdę musiałby tam wszystko z tyłu szczyścić, co nie jest łatwe. Opat znowu atakuje po raz kolejny, a wilk też jest bliski ataku. I możliwe, że zaraz będzie ten moment, w którym to wilk wyjdzie z tym dobrym timingiem. Wychodzi wilk z atakiem zaraz po ataku opata. Duża przewaga, sześćset jednostek. I to już mogłoby się udać teraz. To już może się udać. Z tego się opat chyba nie wybroni. I jeszcze się tutaj lepsze przejście zrobiło niż tą bramą nawet. Dokładnie. No tak musiało się to skończyć. Więc wilk wygrywa. I zobaczymy, czy teraz to samo będzie na dwóch tysiącach. Czy wilkowi też się uda, bo jednak co jak co, ale jego zamki są dość kosztowne. Czy uda mu się to uzbierać? Zobaczymy. Dwa tysiące. Jeszcze raz zaczynamy. No, bo na przykład tak jak w tej sytuacji na standardowo... Okej, jeszcze droższy wybrał. Teraz warownię mu się zachciało robić. No to nie wiem, czy to nie jest błąd. No i zobaczcie, jakie teraz wilk ma problemy. Teraz, tak jak mówiłem wcześniej, że wąż i szczur to tak naprawdę żadni przeciwnicy, tu wilk już jest bardzo mocno obity i to właśnie wąż będzie tym, który go pokona. Więc widać, jak pieniądze jednak w twierdzy robią różnicę. Dla niektórych botów mało pieniędzy to szansa na zwycięstwo.
Wiadomość od węża.
I teraz opat tutaj wygra. Opat powinien tu wygrać. Szczur zostaje pokonany przez opata.
Wiadomość od
Opat uzbiera te jednostki najszybciej. No wąż też w teorii fajnie mu idzie. Wąż to jest chyba taki najszybszy bot, jeśli chodzi o takie ustawienia, gdzie jest mało pieniędzy, mało surowców, to wąż byłby taki, który miałby spore szanse. No jednostki ma niestety co jak co słabe, ale na starcie potrafi zraszować. No przecież jak robiliśmy te testy chyba na dwóch tysiącach, no to tam było dokładnie to samo. Wilk został pokonany przez węża na samym starcie.
Pewnie. Zmierzam w kierunku pełnego.
Okej, prawie że Ryszard został również pokonany. No jego zamek w połowie to już wyparował.
Wiadomość od lwiego serca. Wydarzenia potoczyły się całkiem inaczej.
Ale wąż ile ma jednostek? Zobaczcie, ej, czy wąż z jakimś dziwnym timingiem mógłby pokonać opata? Okej, wąż załatwia drugiego, no i zostaje jeden versus jeden.
Wydarzenia potoczyły się całkiem inaczej.
Szczerze, gdyby była sytuacja, w której ten Ryszard jeszcze by był i te katapulty tam by jakby miały swoją uwagę i do tego katapulty plus jednostki atakowały Ryszarda i wtedy czy ten wąż z jakimś timingiem mógłby sobie coś tu zrobić?
Ale już muszę. Moje biedne kości muszą.
Możliwe, że tak, ale teraz to, to będzie mu ciężko tak jeden versus jeden walczyć. I wystarczy jeden timing i będzie to samo. No opat się przebije. O, możliwe, że nawet teraz.
Nieustanne wygrywanie zaczyna być męczące.
No to masz to nieustanne wygrywanie, to żeś powiedział teraz. No to masz wygrywanie.
Wiadomość.
Proszę bardzo.
O, tak sobie czasem myślę, że...
No to sobie pomyślałeś.
E,
No ale tu już było inaczej. Tu sytuacja odwróciła się. Wilk, który jednak wybrał jeszcze bardziej kosztowny zamek. Głupia sprawa. Ale no jest jak jest, tak mu się zachciało. Pokonany zostaje jako pierwszy i opat wygrywa. Ale wąż szczerze też miałby szansę. No wąż zajął drugie miejsce, więc widać, jak wąż potrafi przy takich trudnych warunkach, mało pieniędzy, walka o surowce, a on daje radę, więc wąż też jest naprawdę ciekawym botem. Okej, no to mamy wszystko zrobione. No powiem wam, że ten ostatni Battle Royale, w sensie ten teraz sobie był chyba taki mój ulubiony. Najciekawszy był, bo były takie postacie, ja lubię właśnie jak są takie słabe postacie, które też jakby dostają taką szansę. No i tutaj wąż, szczur chyba też tam na jakiś jeden atak na wilka wyprowadził, ale on tam nic nie zrobił, bo atak szczura w porównaniu do ataku węża ten pierwszy jest bardzo mały. Więc wąż no naprawdę mógł sobie tutaj powalczyć i pokazał, no czterysta pięćdziesiąt jednostek uzbierał w bardzo krótkim czasie, więc widać, jak on też naprawdę potrafi. Gdyby miał mocniejsze jednostki, chociażby jakieś pałkarze, no to myślę, że i nawet z tym opatem później też mógłby konkurować, miałby szansę na wygraną, więc drugie miejsce u węża to i tak jest dobry wynik. No i teraz jakbyście chcieli jeszcze, mówię, zobaczyć to na, standa- na standardowej wersji, to dajcie znać, wtedy zobaczymy, totalnie może się to wszystko zmienić i przede wszystkim jakbyście chcieli na standardowej wersji to zobaczyć, to dajcie mi znać, czy mam zachować te same grupy i to samo ustawienie, żebyśmy mogli fajnie zobaczyć, jak to by się wszystko teraz pozmieniało, czy po prostu losować od nowa i nowe grupy zrobić i to jak się rozlosują, to już sobie sami wybiorą, bo mogę po prostu zrobić dokładnie to samo i wtedy to nam też da obraz, jak zmienia ten nieoficjalny patch w porównaniu do standardowej wersji. Więc tutaj dajcie mi znać w komentarzach, co byście chcieli, czy po prostu losowanie od nowa, czy zostawiamy wszystko to samo.
No i przede wszystkim, czy chcecie tą standardową wersję. No i to by było na tyle w tym odcinku. Widzimy się jutro z kolejnym o dziesiątej. Trzymajcie się i do jutra. Na razie.